U nas dzisiaj taki dzień organizacyjny. Organizacyjny. <laughs> Jestem taka zapracowana. Dzisiaj nie ruszaliśmy się za bardzo z naszego apartamentowca. Poszliśmy sobie na basenik, popływaliśmy trochę, poopalałam się. Ja już chyba mam dosyć z opalaniem. Przynajmniej jutro. Jutro mamy inne aktywności. Jutro chcę obejrzeć kolejne nieruchomości. Tym razem w takim miejscu pełnym zieleni. Jestem ciekawa, jak wygląda takie miejsce w Dubaju, ale oczywiście nie jest to przy linii brzegowej, tylko w głąb Dubaju. No ale to się zawsze kojarzy z pustynią, więc jestem ciekawa, jakie są właśnie takie miejsca bardziej zielone. No i tendencja w Dubaju, wbrew pozorom, jest właśnie w taką zieloną stronę. No i ściągnęłam, jak wiecie, żel. I teraz spróbuję paznokcie odzyskać, ale dużo czasu im poświęcam. Najpierw kładę sobie odżywkę, potem lakierki moje ukochane, ten jest mój ukochany 04 z Inglot. No i na koniec top. Jak tak się dużo czasu poświęca czemuś, na przykład, nie wiem, chodzeniu na siłownię, dbaniu o figurę, to potem nie chce się tego zepsuć chipsem, czy na przykład w tym przypadku obgryzieniem. Więc jak czemuś poświęcasz dużo czasu, to po prostu potem o to dbasz. No, zaraz jadę do sklepu. Albo Robert jedzie z nami do sklepu?
Robert nie.
Nie? No dobra, to Milanek też zostanie. Ja sobie, tak, to jest dalej storka. <laughs> Tak, Milanek zostanie, mamusia pochodzi sobie po sklepach. Ale miejscówka dla dzieci, super. I kolejny plac zabaw dla dzieci. Tu gdzieś jeszcze był taki basen, który jest zrobiony w kształcie plaży, z klimatem plażowym takim. No jak w Central Parku. Ale gorąco, powiem Wam, dużo bardziej gorąco niż przy wodzie.